Cześć, strony Ognisty Klocek i dzisiaj sobie zrecenzujemy zestaw o numerze siedem zero osiem trzy sześć Lego Przygoda Movie dwa Batman i Stalowobrody. Więc dobra, ogólnie zestaw jest, no, przekozacki, nigdy nie miałem takiego zestawu, mam tylko jeden z Lego Movie. A więc dobra, w tym zestawie mamy oczywiście Batmana Stalowobrodego, yy, jakiegoś typa i gwiazdeczkę. Więc dobra, z tyłu mamy no jakiś tron Batmana ze skrzydłami. Yy, mamy Stalowobrodego, gdzie można na górze jego postawić yy, jakąś figurkę. Mamy taką mini jaskinkę. Mamy jakiś napis, yy, gdzie można go yy, chyba obracać prawo-lewo. I mamy też Stalowobrodego i można otworzyć pod nim skrzynię. Więc dobra, my sobie ogólnie otworzymy ten zestaw teraz. O, nie będę używał do tego noża, bo y, po co, skoro jest taka metoda łatwiejsza. O, to wszystko. Tak, to jest wszystko. Więc dobra, mamy woreczek numer jeden, dwa i trzy. I instrukcja. Więc ogólnie widzimy się, jak już to złożę. A więc dobra, ja już sobie to złożyłem. No i co? Yy, mamy tutaj trzy figurki i gwiazdkę. Ale może nie zacznijmy od figurek, tylko od budowli. A tą budowlą jest tron Batmana. No, tron Batmana jest, no, nie najgorszy, chociażby mogli coś tutaj dać, bo yy, no, to nie wygląda za ładnie. Ale już nie narzekam, to jest, no, po prostu ładna budowla. Yy, co się tutaj rzuca w oczy, no to na przykład yy, te skrzydła nietoperza. Yy, You're welcome. To jest na szczęście nadruk, a nie naklejka, bo jakby to była naklejka, to w sumie nie wiem, gdzie indziej by była, jak już na gwiazdce. Ale no po prostu jest to ładne. Jest tutaj kamień, można sobie odsunąć tą drabinkę. No i tutaj można sobie też schować jakąś figurkę. I nie wiem, dlaczego tutaj nie dali na, nawet batarangów, ale już też nie narzekam, jest wszystko spoko. I można sobie też tak, o, jakoś tak, o, no i można tak sobie robić. Z tyłu jest takie pokrętło, gdzie można sobie tak robić. Tym you're welcome.
Dobra, więc możemy to jest przejść sobie do Stalowobrodego, bo to jest no po prostu największa rzecz w tym zestawie i najlepsza. No, Stalowobrody jest no przepiękny. Tutaj na górze można sobie posadzić figurkę i to zaraz sobie zrobimy. No, jego broda jest oczywiście z stali. Buźka też jest bardzo ładna. No, dwóch buziek on nie ma. Jego czapka się pali, z tego co widać. Albo że, nie wiem, to ma oddawać jakiś promień czerwonego. Nie wiem. Można też otworzyć go i tam będzie, nie wiem czy to widać, parówka i kość, ale chyba to widać. O. Ma też takie rączki w stylu haków. O. Ale nie wiem, czym by miał sięgnąć. To jest na podstawie chyba takiego, e, tego dużego dinozaura, co e, ma takie małe rączki, a taki ogromny jest. E, no, nogi ma dosyć skomplikowane i bardzo fajne. Tylko radzę, jak już złożycie go, no to dobrze ustawić te nogi, bo e, nie jest tak łatwo ustawić go potem. Więc dobra. A, no i z tyłu wygląda to tak. No i jeszcze sobie posadzimy tą figurkę. No. I... O, tylko zdejmę mu to. O. Można sobie tak posadzić figurkę. No i jak już go tam postawiliśmy, to może nim się zajmijmy. O. No i to jest jakiś z mieszkańców Apokalipsburga, chyba to tak się nazywało. Ma tutaj y, taką zbrojkę z jakimiś kolcami. Dwóch buziek nie ma, bo jest łysy. No i te torsiki w ogóle y, w Lego Przygodzie dwa są bardzo ładne. Tak mi się chociaż wydaje. Taki klimat y, apokalipsy to daje. No i może przejdźmy do gwiazdki. Gwiazdka jest bardzo ładna, mi się wydaje. Yy, na szczęście to też jest nadruk. Yy, I też nie wiem, czy ona była w yy, innych minach, ale mi się wydaje, że raczej tak. I jakbyście sobie to odczepili i jakoś byście sobie załatwili kilka takich gwiazdek, to możecie sobie zrobić niebo z tych gwiazdek. Mi się wydaje, że bardzo się opłaca. No, z tego teraz sobie przyczepimy. O.
No i teraz do y, chyba najlepszej figurki oprócz Stalowobrodego. To jest Batman. Tak jest. Y, Batman jest no, totalnym kozakiem. Y, Jego peleryna jest taka podarta z lewej strony, z prawej wygląda normalnie. Więc y, też trzeba uważać, żeby się nie podarła, bo tutaj może ten kawałek się oderwać. Zauważyłem, że y, ta zbroja przy okazji jest bardzo ładna i fajna i duża. Y, ma takie y, opony i to nie, to nie jest plastik, tylko to też y, jest trochę zrobione z gumy. To jest trochę zrobione właśnie z gumy. Nie obeszłoby się też bez batarangów, jak jest Batman. Mamy jego standardowy pasek, nic się nie zmienił. No, no i jeszcze mamy tą taką maskę z Lego Movie. I ma on akurat dwie minki. Taką złoszczoną i taką zdziwioną. Ch- chyba, chyba tak, może, może tak zrobię, będzie łatwiej. Tak, tak, chyba to jest zdziwiona mina, ale nie jestem pewien. Trudno się obraca te miny i w ogóle trudno się zdejmuje y, tą zbroję, więc wybaczcie, że jej nie zdjąłem i nie pokazałem, ale to jest, nie jest takie łatwe. Więc dobra. Już chyba sobie wszystko omówiliśmy. Jedynie nam zostały zapasówki. Yy, czy je widać na kamerze? Tak, widać je na kamerze. No, tutaj mamy na przykład z Stalowobrodego przeważnie rzeczy, kolejny pasek i parówka. No, więc zapasówek jest dużo, sam zestaw jest duży. Więc to jest wszystko na ten odcinek. Ja się z wami żegnam, więc cześć!